Witamy Państwa bardzo serdecznie na naszym profilu na Facebooku. Zapraszamy jednocześnie na krótką relację z finału turnieju siatkarskiego i pikniku strażackiego. W dniu 20 maja 2019 roku w hali Arkadia w Górze odbył się turniej finałowy strażaków Państwowej Straży Pożarnej w siatkówce o Puchar Dolnośląskiego Komendanta Wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej we Wrocławiu. W zawodach udział wzięły cztery drużyny. Reprezentacja Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Oleśnicy, Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Oławie, Komendy Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej we Wrocławiu oraz reprezentacja Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Górze, grająca jako gospodarz turnieju. Powitania zaproszonych gości oraz oficjalnego otwarcia dokonał komendant powiatowy Państwowej Straży Pożarnej w Górze, brygadier Krzysztof Panocha, a następnie głos zabrał starosta górowski Kazimierz Bogucki. Turniej uświetnił występ mażoretek UKS Artist z Góry. Następnie przystąpiono do rozgrywek. Po zaciętej batalii pierwsze miejsce oraz Puchar Dolnośląskiego Komendanta Wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej we Wrocławiu wywalczyła drużyna z Oleśnicy. Drugie miejsce zajęła reprezentacja z Wrocławia, natomiast ostatnie miejsce na podium wywalczyła drużyna z Oławy. Gospodarz turnieju, reprezentacja z Góry, zajęła czwartą lokatę. Tytuł najlepszego zawodnika turnieju MVP otrzymał reprezentant zwycięskiej drużyny z Oleśnicy Marek Marcinow. Wręczenia pucharów i dyplomów dokonał starszy brygadier Marek Kamiński, zastępca Dolnośląskiego Komendanta Wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej we Wrocławiu oraz brygadier Krzysztof Panocha, komendant powiatowy Państwowej Straży Pożarnej w Górze. Natomiast wręczenie tytułów MVP dokonał pan Piotr Głowacki, zastępca burmistrza Góry oraz pan Arkadiusz Szuper, przewodniczący Rady Gminy Góra. Równolegle z turniejem na terenie przy hali Arkadia odbywał się piknik strażacki. Festyn był doskonałą zabawą połączoną z profilaktyką pożarniczą. Można było dowiedzieć się, jak działa kamera termowizyjna, dzięki której strażacy widzą w zadymieniu oraz sprawdzić się w zadymionym namiocie.
Ale fajnie.
Bardzo widowiskowy i pouczający był pokaz gaszenia palącego się tłuszczu. Strażacy informowali uczestników, jak należy postępować w przypadku zapalenia się oleju. Dla najmłodszych przygotowany był tor przeszkód, na którym dzieci przy pomocy hydronetki próbowali strącić zawieszone baloniki. Wiele radości do tego dostarczyły także dmuchane zamki. Kolejną obleganą atrakcją było stanowisko wysokościowe. Starsze, ale i młodsze dzieci próbowały swoich sił w wspinaniu się na skrzynki po napojach. Do dyspozycji odwiedzających piknik był także sprzęt oraz pojazdy ratowniczo-gaśnicze. Każdy mógł zasiąść za kierownicą samochodu bojowego, przymierzyć hełm strażacki i umundurowanie.
Festyn odwiedziło około 700 osób ze szkół i przedszkoli oraz mieszkańców powiatu górowskiego. Organizatorami festynu była Komenda Powiatowa Państwowej Straży Pożarnej w Górze, Powiatowy Ośrodek Sportu i Rekreacji w Górze oraz druhowie Ochotniczych Straży Pożarnych Gminy Góra. Partnerami imprezy był starosta górowski i burmistrz Góry. Jak zwykle nie zawiedli sponsorzy, dzięki którym na odwiedzających czekały liczne atrakcje. Wśród sponsorów należy wymienić pan Marcin Sobkowiak z Góry, Domek Leszno, dystrybutor artykułów gospodarstwa domowego, wyrobów ze stali nierdzewnej, emalii, szkła, porcelany i plastiku. Zakład ogólnobudowlany z Jabłonnej, wykończenia wnętrz i ocieplenia budynków. Bezpiecznik 112 z Góry, dystrybucja sprzętu przeciwpożarowego. Wigmet, stacja demontażu pojazdów w Górze. PHU Czesław Rydełkiewicz z Goli Górowskiej, produkcja artykułów spożywczych. Grupa GZ, autoryzowany dealer pojazdów z Zielonej Góry. Na sam koniec dziękujemy dla firmy cineaudio.pl za zrealizowanie tej relacji. Miejmy nadzieję, że zobaczymy się już wkrótce. Cześć!